Yo ho, yo ho, a pirate's life for me.
Siemandero ludziska, z tej strony Dark Wolf i zaczynamy kolejny odcinek serii Let's Play Sid Meier's Pirates, albo jak ja to nazywam, Slow Ship Simulator. Eee, jak pamiętacie, na tym odcinku nic się nie działo. Rozbiliśmy trochę ten, oczywiście... Uuu, wezmę chętnie broń. Rozpieprzmy tego, to od razu je przestojemy.
Chuban.
Widzicie, mamy nową broń. Co powinna być o wiele szybsza. No i to widać, jest różnica. Wątpij. No jak widzicie, nawet ten miecz szybciej reaguje. Nawet od wroga.
Sarastake.
Okej, dostaliśmy nowych tych załogi. Okej. O, zdezertowali mi. New Warship nas nie interesuje. Widzieliście, dostaliśmy ostatni kawałek nawet mapy. Baron Raymond trzeba znaleźć, tego trzeba rozpierniczyć. No i oczywiście trzeba jeszcze znaleźć do Odwidly Hermoza. A tak jak mówiłem, ja chcę nawet znaleźć co tylko dodatkowych rzeczy.
Wenenzela.
Yy, mogę coś sprzedać? Nie. Dezerturują mi niestety ludzie. Więc jak dalej pójdzie, będę musiał przeczekać kilka miesięcy. Praktycznie z złotem, co jest nic wartem. Hmm. Wiecie co? Tutaj jest tortugi. Rozdzielę. Nic nie jest warte. I zostaniemy na razie w tym. Ok, tawerna. Nowi ludzie. Tutaj na razie te nie mamy złota, więc musimy... Te, wiem, że jesteśmy wrogami.
Wenenzela.
I że jesteśmy warci tylko trzy tysiące. Okej, zobaczmy jaka jest sytuacja w międzyczasie. A, jesteśmy w wojnie z... A, świetnie. Więc mogę praktycznie atakować praktycznie prawie wszystkich. Oczywiście jest mi potrzebna na razie załoga. O, kit broni też by mi się przydał bardzo.
Czy w tym odcinku coś będzie ciekawego? Jeszcze o tym nie wiem. sto czterdzieści. Na razie moim zadaniem jest oczywiście przeszukanie tutaj trochę tych miejsc. Więc po prostu zanim... Te, prawdopodobnie w tym odcinku też nic nie będzie się działo, bo mam zamiar oczywiście trochę zarobić. I dopiero wtedy trochę powiększyć też może trochę do kupienia. I trafić też po prostu po drodze inne i powiększyć w międzyczasie swoje to, co mamy French Colonel i te nie interesują mnie na razie Duńczycy, nie interesują mnie nawet oni. Wiemy. Governor.
Brig located.
Okej. Oczywiście też ja bym chciałbym pojechać do Anglii na chwilę, bo bym potrzebował porozmawiać z nimi. Niestety nie mając wiatru to trochę jest ciężko. Hmm. Na razie pojedziemy do piratów się trochę zapełnić załogę. A potem zobaczymy, co się da zrobić. Widzicie, czasami nam przyspieszy, czasami nie. Okej. Oczywiście my z Duńczykami jesteśmy w wojnie, jeżeli się nie mylę, prawda? Aha, już jesteśmy tylko w wojnie z nimi, więc nie mogę nawet zaatakować Hiszpanów. Więc muszę zaatakować Duńczyków. No, mieć dwóch wrogów. Oczywiście, będąc jeszcze his-, z Hiszpanią, czyli przepraszam, z Hiszpanią, z Francuzami. A, to wszyscy oboje. No świetnie, no to trafiłeś się naprawdę perfekt. Na razie to to mnie nie stać. Więc na razie idziemy atakować Duńczyków. I oczywiście najpierw im zabierzemy załogę. O, Wielka Brahma jest pod nimi. Pamiętałem, że było pod innym rokiem. Tym, pod inną banderą. Wiem, na razie mnie nie stać. Okej, na razie pływamy. Oczywiście szukamy teraz Duńczyków do zaatakowania. Oczywiście nie smugglersów, bo smugglersi na nic nie służą. O, imigranci. Z wielką chęcią. Widzicie, on nawet jeżeli rozdzielamy łupy, jak mówiłem już wcześniej, dlaczego ja nie chcę zejść o poziom? Bo to jest bez sensu, bo tutaj jest o wiele większa zabawa na adventure. Widzieliście, że nawet wy, że ja mam pro-, lekkie problemy z trafieniem, a nie zaatakuję go. Szkoda. Za szybki jest na mnie. Więc na razie lekko uciekniemy.
No dojechał, no dzięki, dzięki szczęściu, że nic nie miałem. Więc trzeba będzie poszukać gdzieś indziej. Tak jak mówiłem, miałem też pojechać do Anglików. O, praktycznie Duńczycy mają też całą tą część. Hmm. To musimy dojechać do Eurahelta. Oczywiście mógłbym też zaatakować piratów. Bardzo by mi się to by przydało. No ja zaatakowali tych Eurahelta. Szkoda. O. Nie pozwolę wam na to. O, sami weszli. Okej, zabieramy wszystko. Jedziemy oczywiście do Elahelta. Okej, na razie to mi nic nie powiesz. Ty zabierasz złoto, co mi jest potrzebne. Tutaj nic nie ma, więc sprzedajemy okręty. I idziemy do gubernatora. Okej.
Rignicated. Reterbraxo.
Jak widzicie, jesteśmy awans na admirała, więc to będzie łatwiej. I powiększamy nasze ten...
Oh. Uh uh uh.
Heh.
Dipsantine.
Okej. A sobie z nim poradzę.
Oh.
No niestety trzeba będzie robić nawet takie głupoty według mnie, ale no cóż. Mamy chociaż coś nowszego.
Cesar Timpa.
Informacje. Okej, dostaliśmy, że kolejny jest na Grand Bahama.
Timpa.
No to gdzie będziemy musieli płynąć, więc jest świetnie. Jesteśmy jeszcze awans, więc to nam da bardzo dużą przewagę. Wiem, będąc wrogami Duńczyków, ale na razie z nimi nie będę walczył teraz, bo ja muszę na Grand Bahama, żeby po prostu odebrać ten. I oczywiście mamy coraz więcej zadań. Trzeba będzie porąbać.
No ja nie zdążyłem. Inaczej, gdybyśmy zdążyli, moglibyśmy uszkodzić. Widzieliście, z jednego stały się dwa. No ale cóż, my na razie idziemy po zadania. W międzyczasie zapieprzamy załogę, co nam jest potrzebna. Tutaj nie mamy kasy.
Chuban.
Ach, to się walczymy cały czas. Rapier. He. No. Leżeć. Okej, kolejni, co się przyłączyć. I oczywiście rozpieprzamy kolejnego. Ach. No czasami niezbyt dobrze ta ochrona działa. Okej, mamy kolejnego, dostaliśmy złoto. Tutaj się nic nie zrobię. Merkat mi nie jest potrzebny. A tutaj nic nie mogę ten. No dobrze, no to idziemy na atak, tak jak mówiłem. Dutch Ridersi. Wiem, skoro będziecie być w wojnie, to polepszę naszą reputację, więc walczymy ze wszystkim, co się rusza. Oczywiście będzie mi tak to potrzebne. A, poddali się, bajerowsko. Oczywiście ją zatopię. Jak widzicie, jest to o wiele po prostu prościej. Oczywiście, jak zrobimy trochę tych awansów, powinno być nawet łatwiej w grze. Dlatego po prostu chcę użyć chwilowo te, nie powiem kilka odcinków, ale chociaż pierwszy użyliśmy już na ten, na zaatakowanie, teraz bierzemy kolejnych. Po prostu tak, żeby zyskać trochę, tak, tak można nazwać. Oczywiście jak będą nowe te, to nie będę stopował.
Hej. Widzicie, ten okręt mi się bardzo opłacił zabrać. Nie dam im załogi, bo inaczej będziemy mieć przerąbane. I tak dziwne, że oni mają aż tyle załogi, dwie stówki. Teraz mogę nawet wejść. Hej. Zabieramy. Ja widzę, że nowa załoga już zaczyna być zadowolona z, taki, z takich tych. Oczywiście, ja wiem, waląc w ten sposób staram się nie tylko polepszyć sytuację, ale też powiększyć sobie kasę, że może nawet utrudnić sobie w następnym, utrudnić trochę grę. Bo dzięki temu będę mógł nawet tego zrobić. Jak to mamy? A dalej jesteśmy w wojnie. E, wszyscy są w wojnie z nimi. E, ale się trafiło. Okej. E, najpierw sprzedaż oczywiście. Widzicie, nawet mamy fajny kapelusik. I ci mówię więcej kasy. Eee, będzie łatwiej sprzedać. Okej. Oczywiście sprzedajemy okręty, które nie są im potrzebne. Bridge of War. No trochę trzeba potrzeby, inaczej nie mamy tego. Ja wolę mieć dwadzieścia dział, nie jest mi dużo potrzebnych. Tu dalej nic. Tu dalej na razie nie jest potrzebne. Governor.
Imbriglicated.
Okej.
Reterpraxo.
Dostaliśmy kolejny awans, jak widzicie. Teraz mamy barona, więc będzie łatwiej nam znaleźć nawet załogi. Dostajemy kasę.
Easton.
No i mamy kolejny ten. Co dawno nie mieliśmy.
Sonita?
Jak wiecie, teraz już nic nie widać. Więc trzeba będzie iść. A niestety tego nie widziałem. Musicie dobrze patrzeć na rękę, bo inaczej... A, cholera.
Cholera! No niestety nie patrząc, to jest o wiele trudniej. Ale można zobaczyć, jeżeli jesteście sprytni. No, chyba się udało, nie wiem, zobaczymy.
Lebola Lumri.
Tak, udało się.
Mm.
Fuksem, bo elektronicznie nie...
Elibalini.
Trzeba patrzeć dobrze na rękę. No.
Cecil Timpa.
Okej. Dostaliśmy, że jest kolejny na Tortudze.
Timpa.
No jak widzicie, nie jest łatwy taniec teraz, się niestety utrudnił. Tym bardziej idąc wysoko, więc nie mamy nawet odpowiedzialności co, gdzie iść. No i teraz jak widzieliśmy, mieli też, mieliśmy też awans, mamy jako barona. Brakuje nam jeszcze trzech tutaj i widzicie, już mamy pięć. No i o wiele trudniej to było. Okej, teraz nasza sytuacja. Oczywiście jesteśmy w wojnie z nimi, ale... A to jest niestety mała ta, więc to mniej nie służy, ale moglibyśmy za-, zaatakować Duńczyków. Oczywiście, że dalej jesteśmy w wojnie, tak. Więc jak widzicie, coraz idąc dalej z doświadczeniem, nie dostajemy już podpowiedzi do gry i jest to wiele trudniej i nawet szybciej. Staje się wtedy gra taka ciekawsza. O, poddał się, welcome. Okej. Więc tak, teraz powinniśmy już być wrogami. Ty, ja jeszcze nie. Szkoda, bo bym chętnie zaatakował. Bym pokazał, co się dzieje z miastem. Moglibyśmy nawet, wiecie? Dobra, wam pokażę, o co chodzi. O takie miasto. Już widzieliśmy w, chyba w pierwszym czy w drugim odcinku, co to znaczy, ale będzie mała różnica w grze. Yy, ja chcę zacząć od tutaj. Nie, to jest kiepsko. Tu. Okej. Oficerowie, na razie skip.
Oczywiście na razie ich ukrywamy. Oczywiście, jeżeli ktoś się pyta dlaczego, bo tutaj jeżeli ten będzie mieć większe sytuacje. Okej, gdzie są oni? A, świetnie, widzicie? Okej. A, kawaleria na mnie idzie. Powinno być lepiej dla nas. Tak, udało się. Na razie ją tutaj. Ci się ukrywają. Wy też. Ich wyciągam, dlatego że tutaj nic nie ma. Ci idą od góry. Widzicie nawet mapkę. Yy, bukanierzy. Nie, zostawię ich tutaj. Zostali trochę damage'a. Teraz oni też ostrzelają niestety ich. Więc oni będą musieli spierniczać stąd. Okej, jak widzieliście, mieliśmy... Next. Okej, oni idą z tej strony. Yy, na razie skip. Oczywiście nie jestem głupi. Ukrywamy ich tutaj. Widzicie, cover. Podzielenie na dwa. Znaczy, że po prostu nie może ich trafić poprawnie. No, nie, z tymi się pożegnamy. Chyba zaatakują jego. A jednak nie, uciekli. Znaczy oni prawdopodobnie pójdą na, nie, na nich. Szkoda. No tak myślałem. Fo a, Forest podzielenie na trzy. Uuu. Mam bardzo duży atak niestety. A, wygraliśmy jeszcze to. <laughs> Kto by się to spodziewał.
Dzięki temu, że właśnie forest mieliśmy, więc nam uratowało nam życiem. Oj, piraci są wkurzeni. I bardzo dobrze, zarżnąć ich. A, jest ich mało, cholera. Zrobiłem to spory błąd. Myślę, że jest ich nas więcej. Szkoda. Ukryjemy ich tutaj. Oczywiście my jesteśmy sprytniejsi i oni zaatakują. No i widzieliście, było to było wystarczająco easy. Bukaniersów ukryjemy. Cover. Więc mamy wię-, większy ten. Uuu. No, no może? Eee, spodziewałem się tego. No niestety. Okej, zaatakujemy górę. Okej, udało się. Tych rozstrzelamy. Oczywiście trik od boku. Mamy bardzo dużą przewagę. Okej, znowu atakujemy oficerów. Yy, na razie next. Bo chcę ich uszkodzić, zanim zaatakuję oficerami. Ja zrobię mały błąd. Zobaczymy, czy im się uda. O, no i weszliśmy. Okej, zabraliśmy trzy tysiące pięćset. No ale niestety nie udało się tego, co chciałem zrobić. To szkoda. Bo czasami, jeżeli jesteście dobrze ustawieni, mogliście coś zrobić, co nie będę wam spoilerował. E, czy my jesteśmy w wojnie z tymi? Z Hiszpanami? Nie. Ale zostawię ich specjalnie, żeby spróbowali zaatakować. Okej, a my próbujemy ponownie się dostać do Grand Bahama. Atakujemy. A, od razu mi chciał atak na... bez wo-, wojska.
Okej, dostaliśmy, dostaliśmy nic, ale jak widzicie, możemy deklarować nowego gubernatora. I dokładnie o to mi chodziło. Że teraz, skoro dzięki temu jesteśmy w wojnie, może zmienić po prostu, kto rządzi miastem. Oczywiście mnie interesuje Anglia, bo chcę powiększą reputację, więc wybieramy English Lord. Jak widzicie, te od dzisiaj... O!
Dunin Pa. Weninta.
Od dzisiaj kolonia jest angielska. Okej. Governor
Parish. Imbriglicated. Eastons.
niestety nie akceptuje. Pewnie prawdopodobnie ktoś się zapyta dlaczego. Bo nie mam ochoty zdradzać tej, to co mamy tutaj oczywiście, jak pamiętacie. To mamy romans. I widzicie, teraz od dzisiaj Grand Bahama jest nasza. Trzeba by też wyczyścić inne kolonie. Tylko że dzięki temu, żebyśmy osłabili, że teraz stało się naszym miastem, co to daje? Że nie będziemy mieć okrętów tutaj blisko Duńczy-, du-, duńskich. Ale to nie jest żaden problem. Tylko że przyda nam się i tak wyczyszczenie. Zobaczmy tutaj, co się da? Nie. Okay. Więc płyniemy teraz do Ost Achnem, czy jak to się tam nazywa, Ahmed the Terrorist. I spróbujemy oczywiście, czy można zabrać tą kolonię, ale jak pamiętam, odpowiedź będzie pewnie brzmiała nie. Bo jak widzicie, to jest Major, a nie ten.
Dunin Pa.
Okej, zabieramy drewienko.
Weninta.
Chcę się kupić od dawna.
Weninzala.
Okej. Pari. Na razie mnie nie interesuje. Tu nie mamy nic. Tu nic, no to uciekamy. Trochę sprzedaliśmy kasy. I co z tego drewienka będziemy mieć, bo to dalej nie, nie rozumiemy się. Drewienko, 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 drewienko. Signal passing. Okej, to po prostu daje nam sygnał, żeby przeciągnąć okręty. Więc tak będzie potrzebne. A nawet szybko lecą się te odcinki, generalnie. I wracamy do Lahelta.
Jest Pitos.
O, mamy tutaj pedała.
Chuban.
Oh.
Bye.
No. Okej, kolejni się przyłączyli. To mi nie jest potrzebne. Yy, governor. Czy coś się zmieniło?
Imbriglicated.
Okej.
Ratorprack so.
Jak widzicie, kolejny awans, staliśmy się kąt, to znaczy, że po prostu teraz naprawy, które będą w portach, będą praktycznie po tanich kosztach.
Winninta.
A, został porwany. Okej, to będziemy musieli do tego.
Winninta.
Okej, no to widzicie, teraz jesteśmy kolejne zadanie. Kolejny awans. Więc teraz praktycznie mamy count. Oczywiście brakuje nam jeszcze dwóch. Musimy uratować babkę. No widzicie, musimy jechać tak. Do Colonel Mendoza, co my w dołu. Musimy jechać do tego na Tortudze. Baron Raimondo, co jest daleko stąd. W ogóle jesteśmy w wojnie dalej z nimi? Nie. Musimy jechać do ojca do znalezienia. Mamy do cholery jeszcze dużo rzeczy do roboty. Więc ja prawdopodobnie teraz dojadę do jakiegoś portu i zakończę odcinek. Oczywiście, który jest najbliższy port? New Aberdeen. I po prostu w następnym odcinku postaramy się zjechać, bo wiem, że będzie prawdopodobnie nudne. To przez kilka tak odcinków będzie, więc to, to się nie martwi, nie będzie tak stałe, bo ja się... Bo inaczej będzie zbyt nudna ta gra. Więc o to się nie martwcie. No dobrze, panowie, ja dziękuję państwu za uwagę, mam nadzieję, że wam się odcinek podobał, nie bolał.
Cover it in thatch. Eh?
No i zobaczymy się w następnym odcinku. Siemandero.